WładysławBalicki brał udział w drugiej edycji Sanatorium Miłości. Elegancki senior znalazł miłość po programie i 4 czerwca 2022 roku stanął na ślubnym kobiercu. Przypominamy Wam zdjęcia z ceremonii. Zobaczcie, jak bawił się senior oraz jego żona. Kim jest WładysławBalicki? WładysławBalicki był jednym z najbardziej charyzmatycznych uczestników programu Sanatorium Miłości 2. Mężczyzna od razu oczarował widzów swoją klasą i elegancją, jednak w programie nie dane było mu znaleźć miłości. Pokrewną duszę odnalazł jednak po zakończeniu show, jak WładysławBalicki wyznał w jednym z wywiadów, po emisji Sanatorium Miłości, za pośrednictwem mediów społecznościowych napisała do niego pewna kobieta, jednak Władysław od razu postanowił wziąć od niej numer telefonu, aby sprawdzić, z kim ma do czynienia. I zaiskrzyło. Niedługo później już razem mieszkali, ślub Władysława Balickiego. W sobotę, 4 czerwca 2022 roku, WładysławBalicki i jego wybranka, Maria Karnat ze Stalowej Woli, powiedzieli sobie tak w łódzkim USC przy ul. Pabianickiej. Jak informuje Dziennik Łódzki, gdy para młoda wychodziła z USC przy dźwiękach marsza Mendelssohna poleciały na nią bańki mydlane, a także biało-czerwone serduszka. Wesele odbyło się w restauracji, na ślubie seniora pojawiła się jego rodzina, w tym córka z mężem, wnuczka Jacqueline i prawnuczka Emilka. Oczywiście, pojawiła się również rodzina Marii. Nie mogło zabraknąć także uczestników Sanatorium Miłości. Pojawili się M. Inaczej, Piotr Hubert Langford, Walentyna Kozioł, Barbara Goraj, Władysław Pieszko oraz Anna Król i Zbigniew Zamróz.